Kozelan i Maciej Kaniasty. Witamy jeszcze nie w nowym sezonie, ale o nowym sezonie rozmawiać będziemy, bo zbliża się on wielkimi krokami. Sezon po Euro, sezon po wielkich wydarzeniach, bo także Igrzyska Olimpijskie za nami. Będzie to sezon, myślisz, w jakiś sposób inny, czy jednak będzie to redboxowa, dobra rywalizacja tutaj na poziomie amatorskim, czy coś się szykuje takiego, co ten sezon wyróżni?
No na pewno, jak nowe sezony, jak coś nowego, to na pewno pierwszą rzeczą to, co będzie nowe, to na pewno piłki nowe. Będziemy grali piłkami
Takim jak na Euro, tak?
Tak, docelowo.
Nie taką piłką, chociaż to jest ten model słynny, chyba jedyny w Poznaniu, ja przynajmniej nie widziałem innego, ale tango będzie w grze.
Tak, Tak, tango będzie w grze i to będzie ta tango dosłownie tą, co grali zawodnicy na Euro, także piłka nowa, co nowego? No na pewno zespoły, które już nowe zespoły, które akcje zgłaszają. Jest już prawie ponad 8 nowych zespołów, także myślę, że to też urozmaici naszą ligę.
Przepisy się nie zmieniają, tak? Czy wprowadziliście jakiś <laughs> na bazie doświadczeń coś nowego?
Przepisy Chciałem coś wprowadzić nowego, aczkolwiek po konsultacji ze sędziami na razie jeszcze nie zmieniliśmy tych przepisów, ale myślę, że...
To co budziło kontrowersje, czy jakaś zmiana? W jakim kierunku? Może tak, nie zdradzajmy.
<laughs> Nie no, ślizgi zostaną tak jak były bezkontaktowe, aczkolwiek były takie sprawy troszeczkę pozasportowe, dlatego wolę tego o nich nie...
<laughs> Ślizgi, tak? Dyscyplina, tak?
Dyscyplina, o, bardziej dyscyplina niż ten. Myślę, że jak co roku są faworyci w ligach. Na pewno Ekstraliga, która, no, jak wiemy, poziom jest bardzo wysoki tej Ekstraligi. Trzy nowe zespoły, Decathlon, drużyna Szpiku oraz Centa Excite. Myślę, że wiele, wiele świeżego coś wprowadzą do tej Ekstraligi, że będzie ciekawie. Na pewno faworyci są, bo to na pewno auta terenowe, LPC, to jak Standardowo.
Standard. Klasyka.
Myślę, że Meditech też po dobrym sezonie wiosennym ostatniego słowa nie powiedział. Trudno powiedzieć, jak będzie wyglądał skład Nissana, gdyż
Mogą być niespodzianki?
Z tego co wiem, to panowie z Lubońskiego nie mogą grać w naszej lidze, w amatorskiej lidze, a wiemy, że trzon Nissana to stanowią tam Mieszko Pytlak, Jonasz Jerzecki, także to są zawodnicy, którzy też o grze Nissana decydowali. Ale zobaczymy, Czas pokaże. W pierwszej lidze na pewno też będzie ciekawo, bo wiemy, że pierwsza liga to od samego początku do samego końca to rywalizacja na równym poziomie i to wiemy, że tam było, każde wyniki padały i czołówka trudno ocenić ją jak będzie, bo to było zawsze 9, 10, 11 lub 7 zespołów, nie? Także tam na pewno druga liga będzie ciekawa, ponieważ weszły ciekawe zespoły z trzeciej, tak jak Pimr, Pechu, Mirbud, także tak, to są dwa zespoły, które jestem ciekaw, jak ich losy się potoczą, bo mówię, no, dosyć dobrze grali w trzeciej lidze, druga liga to już jest troszeczkę inny poziom, wyższy i automatycznie trudniej o ligowe punkty.
Przenieśliśmy się w miejsce znane, wręcz powiedziałbym kultowe. To pierwsze sztuczne boisko, boisko sztucznej nawierzchni w Poznaniu, ale dla piłkarzy z Ligi Red Box naprawdę miejsce kultowe, wolą grać od lat na tym samym boisku. No i zapytam, nic tutaj się nie zmieniło, tak? Bo wiadomo, że Promienista zostaje, słynne trzy boiska i Gdańska, tak?
Tak.
Tam będą rozgrywane mecze.
Tak. Boiska jak co sezon teraz udało nam się też Gdańską. Gdańska będzie od poniedziałku do czwartku, Promienista od poniedziałku do piątku. Stan murawy wiemy, że jest niezmienny, <laughs> ale myślę, że klimat Promienistej robi swoje i po prostu przez to, że tutaj jest przyjemnie się gra, nawet jak deszczyk spadnie, także drużyny z miłą chęcią tu przyjeżdżają, aczkolwiek mówię, no jest alternatywą boisko na ulicy Gdańsk.
Niezmienny. Mogą wybierać, czy wcześniej po konsultacji z tobą, tak?
Tak, myślę, że jak jakaś drużyna będzie miała życzenia tego typu, żeby grać tylko na Gdańskiej czy na Promienistej, staram się to zachować. Mówię, no czasami są niewymierne, jeden, dwa mecze się
Nie ma wyjścia.
zdarzą, że po prostu trzeba zagrać tam, gdzie docelowo już ustalę, ale mówię, no klimat Promienistej jest dobry, wiosna jest, lato jest praktycznie, bo jak ligowcy praktycznie, powiedzmy szczerze, mamy tydzień do ligi, ale jeszcze wypoczywają, jeszcze wszyscy pełne słońce jest, także
Jeszcze wypoczywają pewnie, tak? No właśnie, bo jakby oni wypoczywają, ale ja zapytam o ten rynek transferowy. Coś dotarło do ciebie, czy nie? Mówiliśmy o Mieszko, Jonasz, to są piłkarze już trzecioligowi w tej chwili, a więc bardzo wysoko.
tak.
Jakieś ciekawe wydarzenia?
Powiem szczerze, czekam, na razie żadnych przecieków nie ma.
Nic nie ma. Na bombę jakąś. A Brimarex? Co z Brimarexem?
Nie wiem, nie, jednak z tego co wiem, to Łukasz nic nie zadecydował, także myślę, że na tą chwilę Marek nie będzie grał.
<laughs> Chyba nie.
Ciekawy jestem też sam, czy drużyny się wzmocnią, na pewno szlifują formy, bo z tego co wiem, a też mam okazję z paroma drużynami sobie pograć na Orlikach, to dosyć solidnie się przygotowują do sezonu, bo mówię, lato jest dosyć długie, a przerwa też jest prawie dwumiesięczna, dlatego każdy dba o tą kondycję.
Z tego co wiesz, nic się nie wydarzyło, w sensie jakichś przejść, zamian spektakularnych w Ekstralidze czy w innych.
Na razie nie mam żadnego sygnału. Nie, trudno mi powiedzieć, czy były jakieś transfery, czy coś, trudno mi powiedzieć. Na pewno Ferex coś będzie szykował, to jest drużyna, która.
Dwa sezony i dwa razy przebudowana mocno, tak?
Tak. Myślę, że Łukasz Jachalski na pewno coś przygotuje na jakąś fajną niespodziankę, bo mówię, Ferex jest to drużyna, która chce walczyć, walczyć, walczyć o najwyższe cele i myślę, że Łukasz jako kapitan na pewno coś przygotuje.
Odzyskać tytuł może, co? Przenosimy się bardzo szybko z obiektu na obiekt, ale można powiedzieć, że z dużą dozą prawdopodobieństwa spotkamy się wszyscy, przynajmniej uczestnicy lig tutaj, w tym miejscu, bo jakby gościnne progi Fantasy Parku, bo tutaj jesteśmy, goszczą nas od kilku sezonów, no i jakby bardzo nam tutaj dobrze i zakończenie Fantasy, czy myślimy o tym, żeby się też tutaj spotkać?
Tak. Myślę, że przy dobrych rozmowach z właścicielami klubu Fantasy 7, to jest piątek, będzie zakończenie oficjalne sezonu wiosennego. Myślę, że godzina 19, 18:30, tak plus minus, tak żeby
Wszystkim pasowało.
większości ludziom pasowało, większości zawodnikom. Jak wiem, na pewno nie ma kolejki ligowej. Lech też w tym terminie nie gra, bo o ile się nie mylę, reprezentacja gra, także w tym czasie pożegnamy wiosnę. Przy okazji przywitamy jesień, bo już będziemy praktycznie po pierwszych kolejkach jesiennych, także będzie miła zabawa. Jak zawsze Fantasy Park też przygotowała atrakcje. Dla chętnych będzie piwko, którzy będą chcieli sobie zostać. Pewnie bowling oczywiście, tradycyjnie, także myślę, że jak co sezon to bardzo fajnie wypadało tu, tym razem też będzie ok.
Bowling oczywiście, tradycyjnie. Powiedz, zapisy cały czas trwają, jak znam życie, to potrwają jeszcze dłużej niż do 27 sierpnia, bo taka jest praktyka ligi, że ludzie zjeżdżają z wakacji i jakby z pełnymi głowami pomysłów, natomiast jeszcze nie zdążą fizycznie się zapisać chyba, tak?
Tak, no zgadza się. Tym bardziej, że jak wiemy, pogoda dopisuje. Sierpień mamy o wiele cieplejszy niż lipiec, dlatego myślę, że większość uczestników też te letnie dni chce wykorzystać do końca.
Ja mówię, docelowo mamy ruszyć 27 sierpnia, jeżeli będzie to tak jak teraz wyglądało, że troszeczkę drużyny jeszcze się z tego, jakby powiem, letniego snu nie obudzą.
Możemy to przełożyć o tydzień.
Możemy sezon przełożyć.
Znaczy, być może ruszymy 27, jakieś mecze się pojawią oczywiście.
Tak, ale jak nie, to mówię, ruszymy 3 września. Myślę, że wtedy to już jest taki optymalny termin, który i wszyscy będą na miejscu i wszyscy z miłą chęcią wrócą na boiska.
No do tego 7 będziemy już na pewno po pierwszej kolejce ligowej, niektórzy może nawet po dwóch. Powiedz, skład sędziowski jest znany, czy on też będzie się jak gdyby kształtował, bo wiem, że tam jest duża fluktuacja, też sędziowie z Okręgowego Związku Piłki Nożnej, czyli czy z tego Wydziału Sędziowskiego są do dyspozycji.
No myślę, że ten człon, czy człon tych sędziów pozostanie, bo sprawdzili się na wiosnę, to dlaczego nie zmieniać tego? Są to sędziowie, którzy zdali egzamin, dali sobie radę.
Dali sobie radę.
Na pewno będę też chciał próbować paru nowych twarzy. Mówię, to wszystko też piłka amatorska zweryfikuje. Jest to troszeczkę inna niż, jak wiemy, zawodowa, czy nawet na szczeblu juniorskim, czy jakimś innym, ale myślę, że przy odrobinie wyczucia dobrego sędziowania też sędziowie dadzą radę. Prawdopodobnie ponownie Damian Nawrocik będzie też sędziował, także myślę, że dla zawodników będzie to też jakieś fajnie, bo spotkają się z byłym Lechitą, który niestety na razie ma kontuzję i dzwonił do mnie, pytał się, czy jeżeli będzie możliwość.
Chciałby posędziować.
Ja mówię, że nie ma problemu, myślę, że dla niego też się znajdzie miejsce, także myślę, że postaramy się, żeby ten poziom sędziowania był wysoki. Wiadomo, że mankamenty zawsze będą, błędy się zawsze będą zdarzać. No a mecze na szczycie wiadomo, że dwóch sędziów będzie to, czy to w Ekstralidze, czy w pierwszej lidze.
Dwóch sędziów, tak? Nadal zostaje ten przepis.
Myślę, że to podtrzymamy. Ja też jestem do dyspozycji, też jestem osobą, którą wolę, żeby było na boisku, żeby to boisko weryfikowało przy dobrym sędziowaniu, niż to mają błędy sędziowskie pojedynczego sędziego zadecydować o jakimś wyniku lub o czymś, o zweryfikowaniu wyniku.
Dyskusje w sporcie są, były, są i będą, jak znam życie, pewnie tak, ale tutaj ostatnio, czy w ostatnim sezonie takiego się nie wydarzyło.
Zgadza się.
Powiedz, będzie jakieś zebranie kapitanów, czy nie preferujesz tego? Trudno ich zebrać chyba wszystkich w jednym miejscu, nie?
Tak. Myślę, że pierwsze mecze drużyny wejdą w rytm meczowy, to wszystko to się ukształtuje. Były próby zrobienia właśnie zebrań czy coś takiego, ale jak wiemy, to czas Pracy, takie rzeczy nie pozwala bezpośrednio.
Bezpośrednio na boisku przy meczach są...
Oczywiście, oczywiście. Zawsze można mailowo, zawsze można telefonicznie zadzwonić, zawsze się zapytać, zawsze służę radą, także myślę, że na tym postaniemy. Nowe drużyny przychodzą osobiście, także tutaj akurat mam kontakt z nimi, dlatego tu nie ma problemu. Starsze jeszcze raz apeluję, żeby powstrzymały <laughs> i potwierdzały udział, bo mówię, to nie, że czas ucieka, ale mówię, no gramy, wiemy, że listopad jest, różnie to bywa, w listopadzie jest zimno, a nie chcemy grać do końca listopada, żeby to nie było.
Zebrały się. No i też istotne, o co pewnie zapytamy po pierwszych kolejkach, czy po pierwszej kolejce, czy te wszystkie drużyny, które awansowały, będą grały? Z tych pierwszych dwójek, trójek, tak?
Na razie z tego, to te drużyny na pewno będą grały, bo dostałem akcję z tych dwóch zespołów. Niektóre drużyny chcą się połączyć, bo ponieważ mają paru zawodników, co chcą grać, składów nie mają pełnych składów, dlatego forum jest czynne, strona internetowa jest czynna, proszę dawać ogłoszenia, na pewno jakieś drużyny będą sobie wdrażać. Mamy przykład drakoinfo.pl, które dwóch czy trzech zawodników wzięło, pozyskało i z dużym efektem awansowało do pierwszej ligi.
No właśnie, czyli jakby też taka giełda tych transferów, o której próbowaliśmy rozmawiać. Na razie nie ma nazwisk, ale pewnie takie się pojawią. Na dzisiaj dziękujemy, zapraszamy do Macieja, który tutaj zawiaduje wszystkimi możliwymi sprawami. A my spotkamy się pewnie na boisku, a zaraz potem tutaj w Fantasy Parku, no i ruszamy galopem do rozgrywek piłkarskich. Powiedzcie swoim znajomym, przyjacielom, wszystkim, którzy chcą po prostu grać w piłkę, spędzać aktywnie czas, że liga już rusza. Maciej Kaniasty, Dariusz Kozelan, do zobaczenia.